Hejka kochani, słuchajcie, tak dawno mnie tutaj nie było, że aż dziwnie się czuję. E, także wybaczcie mi e, troszeczkę tą ciszę z mojej strony na YouTubie szczególnie, ale to wszystko przez ostatnie dwa projekty, które zabrały mi trochę czasu. Mm, y, robiłam ostatnio taki sweter z We Are Knitters, zajęło mi to tydzień, teraz testuję inny sweter, zajmuje mi to kolejny tydzień, ale w końcu pomyślałam sobie, ponieważ przyszła do mnie wielka, wielka paka z Hobbii, chcę Wam pokazać, co tutaj jest i co do mnie przyszło, ponieważ e, w środku w tej paczce są aż trzy projekty, które będą dostępne na kanale. Dlatego pomyślałam sobie, że może to być dla Was interesujące, możecie się przygotować e, włóczkowo, jakkolwiek, nie wiem. E, także pokażę Wam, co tutaj jest. Otwieram tą paczkę normalnie przy Was, ja otwieram, nawet jej wcześniej nie, nie otworzyłam. E, słuchajcie, dobra, z racji, że, z racji, że wychodzi tutaj mi taki kolorek, e, kolorek różowy, e, to już jakiś czas temu postanowiłam, że pokażę Wam, jak robić, e, jak pracować, jak robić swetry za pomocą wzoru, tak? Czyli mamy jakiś wzór, znaleźliśmy sobie jakiś wzór w internecie i chcemy z niego zrobić sweter. Wybrałam dla Was sweter, który nazywa się Alba Sweter. Jest to sweter, który jest dostępny, ten wzór jest dostępny na stronie Hobbii i otrzymałam od nich generalnie pozwolenie na to, że mogę Wam pokazać na YouTubie, jak taki sweter zrobić. Pomyślałam sobie, że będziemy robić to stopniowo. Co to znaczy stopniowo? Ponieważ wzory są różne. Są wzory łatwo rozpisane, są wzory gorzej rozpisane, czyli e, mają jakieś skróty, e, które nie do końca rozumiemy, trochę po angielsku, trochę po polsku i tak dalej, i tak dalej. I wybrałam dla, dla Was taki naprawdę prosty wzór. E, on jest pisany, cały jest opisany. Zresztą jak znajdziecie sobie na stronie Hobbii e, wzór Alba, Alba Sweter, to będziecie wiedzieć, o czym mówię. Więc to będzie wzór, który będziemy robić razem. Razem będziemy robić ten sweter. Możecie się również przygotować do tego, jeżeli chodzi o włóczki. I następnym razem za jakiś czas pokażę Wam też sweter ze wzoru, tylko z innego już troszeczkę, jakiegoś bardziej zaawansowanego, trochę bardziej wymagającego. Także na pierwszy rzut idzie Alba Sweter. I jeżeli chodzi o motki, to tutaj e, potrzebujemy, słuchajcie, ja będę robiła rozmiar S i będę potrzebowała dwa motki Kid Silka i dwa motki, e, zaraz, cztery motki Kid Silka i, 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 i sześć motków Highland Wool. I teraz tak, No właśnie. Ponieważ dowiedziałam się, że oni, e, Hobbii, jeżeli chodzi o firmę Hobbii, oni wychodzą już, e, mm, już nie będzie tej, tej włóczki Highland Wool, niestety, szkoda, bo była bardzo, bardzo fajna. Ale e, polecono mi inną włóczkę i ja mam tutaj Baby Merino. Ona tak wygląda zamiast tej Highland Wool. E, także mam to właśnie w takim kolorze fajnym. I oprócz tego cztery motki Kid Silka, właśnie takiego, i tak to będzie razem się prezentowało. Taki zrobimy e, sweterek. Do niego są potrzebne druty o grubości dziesięć centymetrów. Różni, również dostałam je od firmy Hobbii, także bardzo, bardzo dziękuję, ponieważ akurat dziesiątki e, nie miałam. Także słuchajcie, spokojnie możecie się przygotować. I przy okazji Wam powiem, jeżeli chodzi o Kid Silka, że cały czas macie promocję na stronie Hobbii, ale na tej polskiej stronie. Na Kid Silka z moim kodem rabatowym macie dziesięć procent rabatu do końca kwietnia. I pamiętajcie, że jest to edycja limitowana, tylko dwieście osób może skorzystać z tego rabatu. Także jeżeli macie ochotę na tego Kid Silka, który jest świetny i bardzo Wam polecam, to zapraszam Was do zakupu właśnie tego Kid Silka. No i jeżeli oczywiście chcecie zrobić ze mną alba sweter, to właśnie będzie Wam Kid Silk e, potrzebny. Pamiętacie, ja robiłam moją chmurkę i cały czas jest do kupienia mój wzór, także możecie zakupić mój wzór i również on jest zrobiony z tego Kid Silka, także możecie cały czas zakupić go w tej promocyjnej cenie. Dobra, ten sweter mamy z głowy. E, kolejny projekt, który chcę Wam pokazać, to jest taka gruba, gruba włóczka. Zobaczcie, mamy tutaj Wool Power Big. Tak wygląda w takim kolorze. Pamiętacie, pokazywałam Wam raz ten sweter. To jest ten mój pierwszy sweter, super gruby, z przekręconymi oczkami. Coś tak żaliłam, że wiele, wiele rzeczy mi tutaj nie wyszło i jest wiele, wiele błędów, ale Wy strasznie nalegacie, żeby Wam pokazać, jak ten sweter zrobić. No więc e, znalazłam taką włóczkę, specjalnie właśnie tego swetra. Niestety nie mogę e, użyć tej samej włóczki, którą użyłam wtedy, ponieważ tę włóczkę wycofano i tamta była z Dropsa, ale znalazłam sobie włóczkę właśnie z Hobbii, jest to Wool Power. Ona jest odpowiednia na druty osiem milimetrów. O, to będzie bardzo gruby sweter, czyli lato idzie, a ja się zabieram za grube swetry. No cóż, dobra, ale ten sweter właśnie będzie, on może nie będzie identyczny, troszeczkę pozmieniamy, ponieważ tak jak ja Wam powiedziałam, tutaj jest wiele, wiele błędów i na pewno, na pewno będą rzędy skrócone, e, także trzeba się na to przygotować. Mm, także ta włóczka, jeżeli macie ochotę, to właśnie to jest ta włóczka. Dobra. I jeszcze jeden, słuchajcie, jeszcze jeden projekt. E, to jest właśnie z włóczki Baby Wool. Ona jest Ona jest na druty trzy milimetry i tutaj mam zupełnie inny projekt dla Was, ponieważ to nie będzie sweter, a będzie chusta. Nie powiem Wam jeszcze, jak tą chustę zrobimy. To jest taka mała niespodzianka dla Was, bo będzie bardzo fajna. No, wiem, że to, te projekty, które teraz dla Was przygotowałam, są takie, jakby to powiedzieć, no bardziej na jesień, zimę, no ale mam nadzieję, że, wiecie, słuchajcie, są osoby, które bardzo wolno dziergają, więc możecie spokojnie zacząć się przygotowywać do gwiazdki, to tak z przymrużeniem oka oczywiście. Jeżeli chodzi o, a jeżeli chodzi o chustę, to oczywiście wiadomo, chusta jest świetna również na letnie wieczory. No i tutaj to już wszystko. Pełno tych włóczek tutaj się wala. Słuchajcie, ja się cieszę, ja uwielbiam takie wielkie torby z włóczkami. Także cieszę się, że to wszystko do mnie doszło. Z racji, że ostatnio męczyłam się z takimi dosyć dużymi projektami, jeżeli chodzi o swetry, to myślę, że myślę, że pierwszy, pierwszy taki projekt, jaki wpadnie, to właśnie będzie ta chusta i Wam, i wam, i Wam o tym powiem, myślę, że w przyszłym tygodniu. No postaram się, żeby to było w przyszłym tygodniu, ale nie obiecuję Wam. Chociaż teraz, teraz wszyscy i tak siedzą w domu, to myślę, że po prostu jak już będę gotowa, to nie będę czekała ani do środy, ani do soboty, tylko po prostu, po prostu Wam pokażę ten, ten projekt. Dobra, no i to tyle, słuchajcie. Tak na szybko chciałam Wam powiedzieć, co tam u mnie i jakie projekty będą w przyszłości, bo może właśnie chcecie się przygotować. I co jeszcze? Najważniejsze z tych wszystkich rzeczy to jest to, żebyście pamiętali, że jest ten rabat na Kid Silka. Jeżeli chcecie skorzystać, pamiętajcie, możecie dziesięć procent rabatu. Ja w opisie do filmu Wam zostawię ten kod rabatowy. Pamiętajcie, edycja jest limitowana. No i oczywiście mój sweterek piórkowy, który możecie, możecie kupić, słuchajcie, na niego wzór na stronie Etsy. Też zostawię Wam link w opisie do tego, do tego filmu, także zachęcam Was i zapraszam. No i co? No i tyle. Życzę Wam, słuchajcie, cudownego dziergania, ponieważ wiem, że ten czas teraz sprzyja właśnie temu. Wiem, że wiele osób z Was rozpoczęło swoją przygodę z dzierganiem, wiele osób z Was nadrobiło swoje zaległości, ponieważ czasami rozpoczynamy wiele robótek naraz i to po prostu rzucamy w kąt, ale to był odpowiedni moment, żeby to e, nadrobić. Był, już mówię, jakby to wszystko minęło. A, ale słuchajcie, no mam nadzieję, że mimo wszystko, że to wszystko wróci do normy. Jeżeli nie, to oczywiście kupujemy wszystkie włóczki, póki można, póki kurierzy pracują, póki poczta pracuje i działamy, uczymy się i robimy sobie fajne, fajne rzeczy na, na lata albo już na święta, bo co niektórzy już robią prezenty świąteczne. Pozdrawiam Was. Hejka!